Wyjdź z domu na łąkę przed wschodem słońca. Uzbieraj ziół różnych, arnikę, babkę, dziewannę, dziurawiec, szałwię, pokrzywę, rumianek, nagietek. Ususz w cieniu, a podawaj potrzebującym. Weź szałwię, rutę, stroju bobrowego, ugotuj w winie i daj do picia, dobre przeciw paraliżowi.
Od zarania człowiek chciał żyć jak najdłużej. W starożytności autorytetami w medycynie, która miała ludziom iść z pomocą, byli Hipokrates i Galen i na ich doświadczeniach przez wiele lat opierała się wiedza medyczna. W średniowieczu medycyna miała w sobie wiele magii. Zacofanie wynikało z pogardy dla życia doczesnego, a przez wieki chorobę uznawano za dopust Boży i karę za grzechy. Dopiero w okresie renesansu wszechstronne zainteresowanie człowiekiem i jego doczesnym życiem otworzyło nowy rozdział w dziejach medycyny. W XIX wieku z pomocy lekarza korzystać mogli tylko najzamożniejsi. Średnio zamożnym i wiejskiej biedocie pozostawała ludowa wiedza medyczna i porady znachorów oraz babek. Źródła choroby były bardzo różnie interpretowane. Jedną z przyczyn była obecność w ludzkim ciele powodującego dolegliwości czarta, a także rzucanie uroków i czarów przez wiedźmy. Często sposobem na leczenie było odczynianie.
Zamowią cię i wyganią cię, zły bólu. Z głowy, z mózgu, z usów i z gęby i brody. Uciekoj na morskie wody. Z piersi i spod serco i ze wszystkich wnętrzności. Nie miej w tem chorem zodny osiadłości. Z rąk, z nóg i z pianty uciekoj, ty bólu przeklanty.
Tu mōmy ziele i ôno tu w izbie być niy powinno. Zrobiłam se tego roku ziele takie jak downij, wielgie, bo u nos to ziele to trza było wieźć koniym albo na furze. Wziyni mi ta wnuki do samochodu, ôświynciłam, ale ta moja Maryna to sie na nicym niy zno. Przywlekła do izby, a to sie za tym ino robactwo do chałupy ściōngnie. Ziele takie wielkie było, ale wisiało zawsze pod okapym, żeby było na podoryndziu blisko drzwi, bo tu mōmy zioła na wszyćko, co ino trza bydzie w roku. Lo gadziny, lo człowieka, na kōżdõ ôkoliczność, a zresztōm chałupã to trza ôkodzać. Jakby tak fto umar, to sie do umrzykowi do trumny daje ziele świyncōne, a jak potym izbã po umrzyku trza tyż ôkadzić, a jakby sie co urodziło, to bydlęciu po porodzie, a i kobicie tyż trza herbatã ze świynconego ziela dać. A do piyrwszyj kōmpieli tak matce, jak i dziecku trza świyncōne ziele dołożyć. I to trza wiedzieć, jakie. No, macierzōnkã, kōniecznie macierzōnka musi być, ale macierzōnkã to sie świynci niy w zielu, dziwocha, niy w zielu, tylko sie świynci w wiōnku. W czwortek po zakōńczyniu ôktawy sie świynci. Ma takie drobne ziela, macierzōnkã, rumiōnek, krusynã kwitnōncõ, kalinã kwitnōncõ, bez czŏrny kwitnōncy, a w zielno to sie świynci wielgie ziela z łodygami, z nasionami, z jagodami, ô tak jak tu mōmy miyntã, marchwicã, mak tyż, mak tyż, kalinã, jarzębinã, głogi, no, piołuny, ô, tatarcuk, a kōżde ziele mŏ swoje przeznaczynie. Chrzōn musi być, bo wicie, chrzōn to je strasznie dobre ziele. Korzyń starty to je nojlepszy na trowienie. To baby niy wiedzōm, ale do świkły i do rōżnych tamtych, no, jajōw to dajōm chrzōn teroz, choć niy wiedzōm, że to po to, żeby jaja lepij w żołōndku sie tam przyjmowoł żołōndek, żeby wzdyńcio niy było. Ale downij liście, to było liście. Jak kogo głowa bolała, to ino ôbłożyć liściem z chrzōnu. A nawet jak w żniwa było gorōnco, to lepij było wcześnij, przed bólem głowy ôbłożyć liściem chrzōnu i to pōmogało.
Lipa jest też drzewem, które rośnie przy domach, przy chałupach wiejskich, rosła przedtem częściej. Jest świetnym materiałem dla rzeźbiarzy, jest drzewem miękkim, ale przecież kwiat lipy, ziele lipy, napary z kwiatów lipy, no też wykorzystywane przede wszystkim do przeziębień, herbatki pyszne, smaczne.
Lipa po prostu od wieków słynęła jako drzewo święte. Jako drzewo święte mówiło się, że nigdy piorun nie strzeli w drzewo lipy, dlatego że właśnie kołyska Pana Jezusa była zrobiona z lipy. Jeśli chodzi o jarzębinę, ona też rośnie przy domach, przy chałupach, z tym, że na naszym terenie, czyli teren lasowiacki, może nie jest mocno rozpowszechniona, a może to za przyczynkiem tego, że właśnie pamiętamy jeszcze z legend różnych, że Judasz powiesił się na tym drzewie. A naprawdę owoc może być wykorzystywany do świetnych powidełek w połączeniu choćby z jabłkiem. Świetna konfiturka właśnie z jarzębiny, jak również przepyszna nalewka.
Baby to się na wszystkim znały i nawet mogły tak zrobić, że ja nie powiem tak brzydko na S, że chłop dostał za korę. Jak w karczmie więcej popił, to mu baba herbaty narychtowała z węsem czarnym, a takim jeszcze niedojrzałym, takim brązowym, to lotał, a lotał za stodołę, że gaci nie mógł zdjąć. Ale też i na to była rada. Trzeba było z tatarcuka ugotować herbatę, podać ze dwa razy i przechodziło jak ręką odjąć. A jak w zimie nie miał kto tatarcuka, to wiecie, dobre były syski z olszyny. Ugotować sysek olszyny i jak ręką odjąć odchodziło. No, na spanie to dawniej pono dawali makówkę, ale teraz to już ludzie wiedzą, że to niezdrowe, że pono po makówce to ino głupie dzieci były, źle się w szkole uczyły. Ale najlepsze na spanie, jak mi nie wierzycie, to spróbujcie, to jest herbata z łowsa. Herbata z łowsa jest dobro, ona czyści nyrki, pono gadają, że nawet kamienie nyrkowe wypłuka herbata z łowsa. I po niej się dobrze śpi. Po herbacie z łowsa. Pono uspokoja to jest herbata z głogu, ale nie z róży polnej, nie mieszać, tylko taki ten głóg, co ma takie podobne jagody jak jarzębina. Ten głóg, u nas to go nazywali rański, a w książce to pisze, że to jest długosypułkowy. O, otruć też, można muchomory są, ale to nie ma lepszej rzeczy, jak nagotować cisa. To jest trucizna ogromna, nagotować cisa, a jeśli wypatrzyć, jak tam gdzie se polezy pod płotem, a kaszel go dusi, to będzie myślał, że to na kaszel.
Ruta, a wygląda ona o tak właśnie, została wytępiona z ogródków, dlatego że właśnie napar czy wywar z ruty był wykorzystywany przez dziewczęta do wywoływania poronień. Dlatego ona została wytępiona z ogródków. Czarny bez rósł kiedyś przy każdym domu. Rośnie i dzisiaj w naszej okolicy na pewno jest go bardzo dużo. Wykorzystywany był na przeziębienia. Na przeziębienia wykorzystujemy na ogół, znane są nam owoce bzu czarnego. Sok czy syrop z bzu czarnego. W naszych obejściach spotkać możemy zioło o nazwie glistnik, inaczej jaskółcze ziele. Jest to roślina wykorzystywana do dnia dzisiejszego. Skutecznie zwalcza czy likwiduje kurzajki. Roślina ta po przełamaniu wydziela sok taki o kolorze pomarańczowym. Wystarczy smarować tym sokiem brodawkę, kurzajkę. Znam przypadki, gdzie naprawdę skutecznie zlikwidowała.
A widzicie, na rany, na blizny po wrzodach, po oparzeniu, to nie było nic lepszego, jak kąpać, moczyć w wywarze z kory dębu albo z żołędzi i jeszcze kora z kruszyny. Sakła kruszyna. To takie podobne jak śliwka, a jagodki ma takie czarne jak torka. Widzicie, jak tornina wygląda. Świeże liście kapusty, świeże liście pomagają panie na reumatyzm, ale na reumatyzm to najlepsze są pokrzywy. Świeże, takie małe pokrzywy, takie jak wyrostają, nazywają ich zogawki, bo one tak mocno parzą. Pookładać miejsca, gdzie bolo, a najlepiej to smogać, pić te miejsca, albo się po pokrzywach potolać. To no pomoga. Mówię, to ze i pszczoła, jak użądli, to też dobrze pomoga. Także wiecie, dawni w ty, jak to teraz gadają, zakonniki za Boże, aptecy, w aptece to było wszystko. Wierzba, wierzba, kora z wierzby, kora z lipy, to też wspomagała trawienie. Trawienie. A przecież każdy wie, że na przeziębienie nie ma nic lepszego jak herbata z kwiatu lipowego. A jeszcze też no, dobry jest sok malinowy, to wiecie, nie? Sok malinowy jest dobry. A u nas to drzewi przecież nikt nie kupował herbaty. Tylko w zimie matka robili herbatę z takich zwykłych kijosów z maliny. Poszli se tam, ka malina rosła, ułomali kijów, połomali, ugotowali w gorku, jako była piękno, kolorowo, tako czerwoniutko, pachnąco herbata, to do dzisiaj pamiętam.
Wracają zioła w naszych ogródkach, naprawdę siejmy, sadźmy i wykorzystujmy w celach kulinarnych. Przede wszystkim na niestrawności, na lepsze trawienie.
Do tego, żeby zmienić smak danej potrawy, bo jeśli zrobimy sos, gdzie dziś damy tymianku, innym razem damy innego zioła, więc ta sama niby potrawa, ale już z innym dodatkiem zupełnie, zupełnie zmieni nam smak.